Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj opowiem Ci o serwerze Dell R siedemset pięćdziesiąt. Prezentowany model jest w wersji dwanaście razy trzy i pół cala, ale występują także inne konfiguracje dyskowe. Wymiary zewnętrzne tego serwera to wysokość dwa U, głębokość osiemdziesiąt jeden centymetrów oraz szerokość dziewiętnaście cali. Wewnątrz serwera mamy możliwość zamontowania dwóch skalowalnych procesorów Intel Xeon generacji trzeciej oraz trzydziestu dwóch modułów pamięci D D R cztery E C C. Maksymalna konfiguracja tego serwera to dwa procesory czterdziestordzeniowe osiemdziesięciowątkowe oraz osiem terabajtów pamięci RAM. Na płycie głównej znajdziemy zintegrowany kontroler S sto pięćdziesiąt, który obsługuje dyski SATA oraz N V M E, ale możemy zamontować także dodatkowy kontroler rajdowy w wersji mini lub adapter. Na tym serwerze maksymalnie możemy zainstalować Windows Server dwa tysiące dwadzieścia dwa oraz E S X i wersja osiem kropka zero, również na dodatkowych dyskach B O S z łączu M dwa. W zależności od konfiguracji dyskowej w tym serwerze możemy zainstalować maksymalnie cztery risery, sześć razy wysoki, dwa razy niski profil oraz dwa risery, dwa razy wysoki, dwa razy niski profil. Do komunikacji sieciowej posłuży nam karta N D C, która występuje w różnej kombinacji portów oraz dwa zintegrowane porty LAN R J czterdzieści pięć. Do zdalnego zarządzania posłuży nam iDRAC dziewięć występujący w wersji Express bez K V M oraz Enterprise pełne zarządzanie poprzez upgrade licencji. W tym serwerze maksymalnie możemy zainstalować dwa zasilacze hot swap występujące o mocach od siedemset do dwa tysiące osiemset watów. Do zamontowania tego serwera najlepiej użyć szafy montażowej o minimalnej głębokości wewnętrznej sto centymetrów na szynach statycznych lub łożyskowanych z możliwością podłączenia organizera przewodów. Taki serwer możesz skonfigurować na naszej stronie w w w kropka blastnet kropka p l lub skorzystać z gotowych konfiguracji przygotowanych przez naszych ekspertów. Poniżej wrzucam link do konfiguratora oraz kod rabatowy do zakupu serwera. Na sprzęt udzielamy do trzydziestu sześciu miesięcy gwarancji. Jeśli filmik pomógł Ci w dokonaniu wyboru, zostaw lajka w górę oraz subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiam, cześć!